Cześć, witajcie, tutaj Julia C. I dzisiaj ym, będzie specjalny filmik, tak. To jest pierwszy specjalny filmik i... No dobra, zaraz przejdźmy do rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie za sześćdziesiąt sześć subów. Nie tysięcy, tylko sześć tysięcy sześćdziesiąt sześć subów. To jest dla mnie naprawdę liczba fajna. Nawet jak zaczynam z kanałem, jest po prostu świetnie. Dziękuję Wam bardzo, że polubiliście serial i wszystkie moje inne filmiki. I z tej okazji, z okazji konkursu, z okazji właściwie sub, subów, chciałabym ogłosić konkurs. Tak. I to będzie jedyny konkurs na razie jak na moim kanale. Pierwszy. I nie wiem, czy ostatni, ale zobaczymy. Może kiedyś będzie jakiś inny. Zobaczymy, jak się kanał dalej potoczy, ale konkurs będzie dotyczył rysowania. Ym, mnie nie, nie będzie obchodziło w tym konkursie, yy, albo zanim przejdziemy do zasad konkursu, najpierw pokażę, co trzeba będzie zrobić. I trzeba będzie wykonać rysunek podobny do tego, który dzisiaj narysowałam, czyli właśnie taki. Yy, to jest rysunek przedstawiający, że tutaj są wasze inicjały. Inicjał to jest inaczej pierwsza litera imienia i pierwsza litera nazwiska. I możecie tutaj, i każdy z was może wykazać się swoją kreatywnością i pokazać tutaj różnymi małymi rysunkami swoje zainteresowania. Tak, ja tutaj narysowałam swoje, ale nie będę wam tego rysunku opisywać e, naprawdę, bo to by zajęło nam za dużo czasu. Więc ten rysunek właśnie ma wyglądać tak, że na środku albo gdzieś indziej, w jakimś innym miejscu mają być wasze inicjały. O, właśnie tak. I obok jakieś rysuneczki, które przedstawiają y, wasze zainteresowania. I te rysunki, i teraz przejdźmy do zasad. Pierwsza zasada. Y, te rysunki, ja będę tutaj oceniać oczywiście kreatywność, y, więc może to być y, rysunek wykonany w dowolnej technice komputerowej, czy wyklejance, wycinance, narysowanie, namalowanie, cokolwiek sobie wymarzycie, tylko żeby właśnie były wasze inicjały i oczywiście jakieś rysuneczki, rysunki związane z waszymi zainteresowaniami, tak jak tutaj na moim. W dowolnej kartce technicznej, nietechnicznej, obojętnie na jakiej. I macie przysyłać mi rysunki. I druga zasada jest taka, że, macie, że możecie przysyłać mi rysunki do dwudziestego października, więc macie dużo czasu i myślę, że dobrze wszystko pójdzie. I, i rysunki macie przysyłać na adres julia c tysiąc dwieście trzy małpa w p kropka p l.
P L i, i myślę, że jeżeli ktoś z Was ma konto na W P, to może przesłać. I ja wybiorę, i kolejna zasada to ja wybiorę, wybiorę trzy y, osoby, y, trzy najlepsze prace i im wyślę specjalną nagrodę. Nie powiem, jaka to jest nagroda. Do, zwycięzcy dowiedzą się, jak się skończy konkurs. Czyli dwudziestego października zrobię specjalny filmik, że już skończyłam konkurs i wtedy y, ogłoszę zwycięzców i powiem, jaka jest dla nich nagroda. I no, na razie nagrody nie będę mówić, więc to będzie taka niespodzianka dla tych, co wygrają. I, yy, i kolejna zasada. Yy, mnie nie będzie obchodziło, ile macie lat i czy chodzicie do szkoły, czy do liceum, czy do gimnazjum, czy już, na, czy już jesteście dorośli, czy na studiach, czy ukończyliście osiemnaście lat, czy jeszcze nie. Yy, mnie to w ogóle nie będzie obchodziło. Yy, ważne, żeby była fajna zabawa i żeby rysunek wyglądał właśnie tak, że inicjały i wasze zainteresowania. Chciałabym poznać was trochę bliżej po tej drugiej stronie i myślę, że to jest bardzo fajny konkurs do rozwinięcia swojej kreatywności na naprawdę trochę większy poziom. Więc ym, to by było na tyle. Jeszcze ym, pojawi się niedługo filmik z zapowiedzią jednego specjalnego filmiku na te sześćdziesiąt sześć subów. Yy, nie wiem, kiedy on się pojawi, ale myślę, że może w weekend mi się uda, albo nie. Zobaczymy. Przepraszam, jeszcze taka mała informacja. Przepraszam was za to, że nie było dawno filmików, ale to dlatego, że nie miałam w ogóle pomysłów, co mam nagrać, więc niestety nie wiedziałam w ogóle, co zrobić. I teraz jak zobaczyłam te suby, to pomyślałam, że zrobię tak filmik i <clears throat> i myślę, że to będzie fajne. Nie wiem, ale mogą brać tylko udział ci, którzy mają, mają oczywiście konto na W P i jeżeli chcą w ogóle wziąć udział, to mogą sobie założyć konto i wtedy no. To będziecie już wszystko wiedzieć, nie będę nic więcej tłumaczyć. I konkurs trwa do dwudziestego października, więc macie dużo czasu, jakieś dwanaście dni, więc nie będzie problemu. I no to by było na tyle. Zapraszam do... O, przepraszam. Zapraszam do innych filmików. <clears throat> Jeszcze bo ja pokazuję ten rysunek, wiem, że już go pokazywałam, tak. I no, czekajcie na zapowiedź specjalnego filmiku na sześćdziesiąt sześć subów i no, do zobaczenia. Zapraszam do lajkowania, komentowania, um, subskrybowania mojego kanału, bo widzę, że ostatnio wam to świetnie idzie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!